Siema, jestem Adam i szybko wkładam. Ale dziś nie o tym. Ostatnio na spacerze jakiś żul poprosił mnie o dziesięć złotych na browarki. Jako że nie mam żadnych kolegów, dałem mu dwadzieścia pod warunkiem, że pójdę z nim na melinę. Żul, która nazywał się Jacek, Bogoboli Wacek, zaprowadził mnie tam i poznałem jego kolegów. Od tamtej pory mieszkam z nimi i upijam do nieprzytomności każdego dnia, oczywiście prosząc ludzi o parę złotych pod żabką.
Siema, mam na imię Antoni, co jajami dzwoni, ale dziś nie o tym. Jestem graczem Fortnite i napierdalam w niego całymi dniami. Nawet nie wstaję, by zmienić pieluchę, a zasrałem ją już z dwa tysiące sto razy i bardzo śmierdzi. Ale właśnie miałem grać turniej w Fortnite o trzy fałdolce. Taki zastrzyk pieniędzy zmieniłby całe moje życie. Ale gdy od wygranej dzielił mnie ostatni kill, to starzy z zazdrości, że zarobię więcej niż oni przez całe życie, wyjebali mi kabel z internetem. Tak się wkurwiłem, że postanowiłem spuścić się w kiblu razem z moją pieluchą.
Siema, jestem Maja, która ma duże jaja, ale dziś nie o tym. Ostatnio zesrałam się pod siebie w pokoju i mama kazała mi sprzątać to gówno. Żyć mi się odechciało, byłam bardzo wkurwiona, ale ostatecznie babcia zjadła to gówno.
Siema, jestem Marek, łowca szparek, ale dziś nie o tym. Ponieważ ostatnio zajebałem takiego jointa, że nie wiedziałem, co się ze mną dzieje. Złapała mnie taka gastruwa, że wpierdoliłem całą lodówkę u kolegi i zostałem wyjebany z domu przez jego matkę. Wpadłem mordą na krawężnik i całą sobie rozjebałem. Nie było co zbierać. Siema, jestem Bartek i popierdalam bez majtek, ale dziś nie o tym, ponieważ ostatnio wpierdoliłem trutkę na szczury. Tak mnie brzuch napierdalał, ale na szczęście stary podał mi karmę D L A psów zamiast mojego gerberka i wszystko wyżygałem, przez co cały dom był do sprzątania.